Litania do Najświętszego Serca Pana Jezusa.
Temu sercu cześć składamy. O Jezu, nasz o Jezu, tej litości przyzywamy.
Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Ojcze z nieba Boże, Synu Odkupicielu świata Boże, Duchu Święty Boże, Święta Trójco, jedyny Boże, Serce Jezusa Syna Ojca Przedwiecznego, Serce Jezusa w łonie Matki Dziewicy przez Ducha Świętego utworzone, Serce Jezusa ze Słowem Bożym istotowo zjednoczone, Serce Jezusa nieskończonego majestatu, Serce Jezusa świątynio Boga, Serce Jezusa przybytku Najwyższego, Serce Jezusa domie Boży i bramo niebios, Serce Jezusa gorejące ognisko miłości, Serce Jezusa sprawiedliwości i miłości skarbnico, Serce Jezusa dobroci i miłości pełne, Serce Jezusa cnót wszelkich bezdenna głębino, Serce Jezusa wszelkiej chwały najgodniejsze, Serce Jezusa Królu i zjednoczenie serc wszystkich, Serce Jezusa, w którym są wszystkie skarby mądrości i umiejętności, Serce Jezusa, w którym mieszka cała pełnia bóstwa, Serce Jezusa, w którym sobie Ojciec bardzo upodobał, Serce Jezusa, z którego pełni wszyscyśmy otrzymali.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa, odwieczne upragnienie świata.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa cierpliwe i wielkiego miłosierdzia.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa hojne dla wszystkich, którzy Cię wzywają.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa źródło życia i świętości.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa przebłaganie za grzechy nasze.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa zelżywością napełnione.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa dla nieprawości naszych starte.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa aż do śmierci posłuszne.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa włócznią przebite.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa źródło wszelkiej pociechy.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa życie i zmartwychwstanie nasze.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa pokoju i pojednanie nasze.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa krwawo ofiaro grzeszników.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa zbawienie ufających Tobie.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa nadziejo w Tobie umierających.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa rozkoszy wszystkich świętych.
Zmiłuj się nad nami.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Przepuść nam, Panie.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Wysłuchaj nas, Panie.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Zmiłuj się nad nami.
Jezu cichy i pokornego serca.
Uczyń serca nasze według serca Twego.
Módlmy się, Wszechmogący wieczny Boże, wejrzyj na serce najmilszego Syna swego i na chwałę i zadośćuczynienie, jakie w imieniu grzeszników Ci składa. Daj się przebłagać tym, którzy żebrzą Twego miłosierdzia i racz udzielić przebaczenia w imię tegoż Syna swego Jezusa Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków. Amen.
Serce Twe, Jezu, miłością